Witam wszystkich ponownie, tutaj jest Pan Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z Battlefielda trzeciego. Jest to mianowicie z zespołu drużynowy Team Deathmatch. Wow, wow, okej, to mój. Zespołowy Team Deathmatch. Drużynowy Team Deathmatch, nie zespołowy, wybaczcie. Broń, jaką użyłem, jest to K H dwa tysiące dwa. I co chciałbym powiedzieć, nie, nie gram... Wow, nie gram od samego początku. No tylko już mam dwadzieścia dwa do siedmiu. Przed chwilą nagrywałem taki fajny meczek z Back to Karkan, tak samo y, Team Deathmatch. Wynik jak miałem to czterdzieści cztery do jedenastu bodajże. trzydzieści cztery do jedenastu bodajże. Więc no. Wow. Kurde, zabił mnie. No, miałem trzydzieści cztery do jedenastu, czy, a nawet i lepiej. No niestety, coś miałem błąd z połączeniem i pff, dupa. No ale mam nadzieję, że tu też będę w jakiś sposób niezły. Wow. Co jest? Wow, wow, wow. Wow. Dobra, to w ogóle sensu nie ma. Chociaż może tam tak uratuje. Dobrze, fajnie, fajnie. Potem tu R P G-ów nie można używać, hehe. O dobra, tam nikogo nie ma. Więc na spokojnie do przodu. O, jest dosyć późno, tak? Więc no. Mogę jakiś tam posób... Fuck, fuck, fuck. Aj, aj, aj. Więc sposób mogę w jakiś sposób cicho mówić i tak dalej. Dobra, tu nikogo nie ma. Okej, ty załatwiony, słyszałem cię, fajnie. Wow, wow. Ktoś tam jeszcze siedzi, ktoś tam jeszcze siedzi. Uciekaj, uciekaj, ziom. Wow, kurde. Mój mnie zabił. No dobrze, lepiej, żeby mój mnie zabił niż przeciwnik. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Jeżeli chodzi o to, dlaczego używam K H dwa tysiące dwa. A rzecz polega na tym, że chcę dobić pięćset killi. Z każdej broni, tak? Więc... Fuck, ty myszko moja, ty. Oj, tak cię zabiłem. <laughs> Wow. No i tak mnie ktoś z tyłu zabił. Kikiu. <laughs> Ziomuśko. A nie, myślałem, myślałem, dobra. Okej, okej, myślałem, że ziomek napisał tylko Kikiu i wykopało tam tego ziomka. To tak naprawdę okazało się, że to zupełnie innego przeciwnika, tak naprawdę. Ze względu na to, że używał pojazdu ciężkiego. B M P. A jak wiadomo, bo ci wiadomo, na tych Team Deathmatchach drużynowych się takich pojazdów nie używa. No, skakuj, jumpuj. Dobra. O, popieprzyło mi się, myślałem, że ktoś tu stoi i tam. Dobra. Najpierw wolę tam zobaczyć, czegoś nie ma. Nie ma, więc tutaj się skupiamy. Okej, dobra, dziękuję panu. U, kogoś tam słyszę. Nie wstawaj, ziomuś, proszę cię ja. Okej, dobra, fajnie. trzydzieści dwa do dziesięciu, nice. Ajajaj, po mnie już. Kurde, nie wiedziałem, gdzie on jest. Właśnie, moim błędem jest to, że nie patrzę, tylko jak ktoś do mnie strzela, ja przeładuję magazynek, to sobie tak uciekam. Niepotrzebnie. Przecież mógłbym go zabić na przykład, bo coś długo się z mną ziomek męczył. Ktoś tam nie żyje z naszych. Jak widać, nie widać tutaj mapy. Nie wiem, to chyba nic mu nie daje, bo mapy przecież nie widać. Ktoś tam jest w ogóle na górze? Nie ma nikogo. What the fuck? To po co mu to jest? A, jeszcze go nie ma, okej. Mimo to kogoś tu słyszę.
Kurde, kogoś tu słyszę, tylko nie wiem kto, co, gdzie i jak. Wow! Jak się przestraszyłem, ja! <laughs> Okej, okej. Ale wiedziałem, że ktoś tu jest. Czułem to. No niestety, wyszło tak, a nie inaczej. Okej. Zobaczymy, gdzie ty jesteś. No, a, <laughs> popełniłem samobójstwo. <laughs> Przeskoczył. No dobra, ty jesteś moim. No, jest niekoniecznie moim, a ze mną. Wow, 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 wow. Oczywiście, od tyłu mój mnie zabił. Cóż. Debil. Piąty poziom, ale debil. Tah, strzelał tak, że nikogo nie zabił. No właśnie, strzelał tak, że nikogo nie zabił oprócz mnie. A. Cóż. Fuck, fuck. Nie pomyślałem, że tam na, najpierw przeczesać to w jakiś sposób. O Jezu. <clears throat> No come on, co tak długo ten resp jest. Okej, widzę, że to wygrywamy. Może nie jakoś piorunująco wysoki wynik, ale jednak wygrywamy. Okej, dobra, kogoś tam widziałem, tylko co z tego? Kogoś tu słyszę. Ajajaj, no. Dobra, udało się. Że go zdążę jeszcze ocalić. W co wątpię. Dawaj, dawaj. No. Oh my goodness, nie zdążyłem. Aj, musiała być kosa, musiała być kosa. Wow, zginę, zginę, ale musiała być kosa. Nie ma mowy, żeby nie było kosy. No i co z tego, że wstał. Okej, dobra. Myślę, że w jakimś ciekawym miejscu się ustawię. Tutaj nie. Kiczowe miejsce. Tutaj. Wow. No to miejsce też nie było jakieś niezwykłe. trzydzieści sześć do piętnastu. Ugh. I jestem nie najlepszy. Drugie miejsce, no. Sądzę, że mogło być lepiej, no ale... Dobra, to ustawmy się tutaj gdzieś. Poczekajmy chwilę. Bo tu jest coś dużo przeciwników.
Słyszałem znacznik, ale już go nie słyszę. Skrzynka z amunicją. Ajajaj, chciałem przeskoczyć. Okej, pójdźmy tędy. Że tutaj spotkam kogoś, kto chce moich kulek. Dobra, tam nikogo nie ma, przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, dobra. Tu za ścianą jest znacznik odrodzenia, a co z tego? Wow, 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 jeszcze tam był jakiś ziomuś? Kurde. Asysta przy zabiciu przynajmniej dostałem. No nie, jestem już trzeci, o jest, za chwilę będę czwarty, piąty, szósty. O, meczek już się powoli kończy. Dobra, gdzie ja jestem? Na jakimś zadupiu, gdzie nie mam przeciwników. Cóż, bywa i tak, bywa i tak. Okej, dobra, żyję się. Ale ty jesteś głupi. Wow, okej, dobra. Już mi się... Wow, ledwo wygra... To znaczy ledwo przeżyłem, bo wygraliśmy z palcem w dupie. Twoja drużyna wygrała. No dobra, okej, ale jaki wynik? trzydzieści dziewięć do siedemnastu, no i zajmuje trzecie miejsce bodajże. Okej, dobra, przyspieszmy tą, albo nie, nie przyspieszmy. Dobra, w sumie przyspieszmy. Okej, ludziska, to by było na tyle. Mam nadzieję, że mój komentarz i gameplay wam się podobał. Subowanie, lajkowanie, jak i komentowanie będzie jak najbardziej na miejscu. A tak zapraszam was na kolejne filmy, nie tylko z Battlefielda trzeciego. To by było na tyle. Hejos!